Dzisiaj tutaj zebraliśmy się i wybraliśmy z tej listy redakcji, propozycji redakcji influencerów, którzy rzeczywiście czymś się wyróżnili, szczególnie w ostatnim roku, po pięć osób w każdej kategorii, które moim zdaniem są już creme de la creme, top of the top i to jest naprawdę mocna reprezentacja.
Jakie cechy i umiejętności powinien mieć idealny twórca internetowy?
Przede wszystkim kreatywność, po drugie odpowiedzialność, bo jednak w dzisiejszych czasach liczy się to najbardziej, a po trzecie systematyczność.
Idealny influencer według mnie to influencer, którego chcę śledzić, do którego chciałbym dążyć jako osoba. Czyli ide- idealnym influencerem byłaby, osoba, byłaby, byłaby postać, która jest mądra, która jest doświadczona, która jest y, z sukcesem, z jakimś success story, y, do którego chciałbym też y, dążyć. I to jest osoba, którą poniekąd chciałbym się stać. Więc influencer idealny to jest autorytet. To jest autorytet, ale w tym znaczeniu dobrym, czyli wiecie, wiesz, nie chodzi mi o autorytet typu, bo jest zabawny, czy autorytet dlatego, że ma dużo followersów, tylko autorytet, który ma naprawdę coś do przekazania.
Czy trendem na pewno jest to, że jest bardzo dużo nowych twarzy i, i, i to nie są takie czasy, jak, jakby ten konkurs był, nie wiem, kilka lat temu, to byśmy rzucili jakieś na, nazwisko, każdy by je znał, a tu rzeczywiście często jest tak, że są to nazwiska nie przez wszystkich znane.
Myślę, że przede wszystkim świeżość i naturalność. I wydaje mi się, że też są to takie dwa główne trendy na obecną chwilę. I głównie tym się kierowaliśmy, żeby była świeżość, energia, zero jakiegoś takiego sztucznego kreowania, więc myślę, że to są takie główne fundamenty, którymi się kierowaliśmy.
Podstawowym kryterium była aktualność, czyli to, co się dzieje na polskim rynku w tym momencie, to, co trenduje, co oczywiście za wyjątkiem kategorii tytani, to wszystkie pozostałe kategorie musiały być bardzo aktualne. To było podstawowe kryterium dzisiejszego wyboru. Oczywiście autentyczność twórcy to jest zawsze aktualne, zaangażowanie jego społeczności jak najbardziej, innowacyjność i jakość kontentu. Uważam, że kontent jest absolutnie kluczowy i przyciągający i to głównie decyduje, czy z influencerem, twórcą zostajemy na dłużej niż na chwilę, to jest oczywiste.
Czy obrady były burzliwe?
Zdecydowanie były, ze względu na to, że każdy z nas jest z troszeczkę innej branży, z trochę innej strony tak samo, więc było burzliwie, ale myślę, że to, co do tych ostatecznych wyborów byliśmy bardzo zgodni.
Oj tak, były momenty naprawdę wywołujące wiele emocji. Natomiast chyba na końcu konsensus, tak mi się wydaje, trochę innowacyjnych pomysłów co do tej pierwszej edycji, aczkolwiek redakcja przygotowana świetnie, dobre rozpoznanie, świetny research. Myślę, że się dogadaliśmy. Myślę, że jesteśmy zadowoleni z, tej, <laughs> z tych decyzji, które podjęliśmy.
Myślę, że udało nam się znaleźć taki interesujący miks, że zwracaliśmy uwagę na rzeczy, które działy się w tym roku, ale też z takim uwzględnieniem wydarzeń, które miały miejsce w przeszłości.
Myślę, że bardzo silną kategorią w tej, w pierwszym, w pierwszej edycji konkursu i plebiscytu będzie konkurencja aktywizm, ponieważ tu mieliśmy najwięcej chyba sporów i dywagacji i dyskusji dotyczącej wyboru, kogo chcielibyśmy wskazać jako tą naszą piątkę podstawowych influencerów.
Udało nam się dogadać, chociaż były mocne nazwiska. Tutaj też przy tym stole nie mówię o liście nominowanych, ale też e, dzisiejsza kapituła to są charaktery, to są osobowości, e, absolutnie eksperci w swoich dziedzinach i każdy miał coś do powiedzenia, ale dość szybko udało nam się porozumieć, co było budujące i udało nam się wybrać skład, który jest e, chyba najlepszą reprezentacją tego, co się dzieje obecnie w influencer marketingu i w ogóle w świecie influencerów.
Jeżeli chodzi o kreatorów, których nominowaliśmy do kategorii, to braliśmy pod uwagę to, czy oni mają realny wpływ na Gen Z, czyli na grupę, która nas aktualnie interesuje. Czy są to osoby, które oprócz tego, że działają w sieci, potrafią wbić się do mediów tradycyjnych i czy mają jakieś wartości, które są niestandardowe na tle innych twórców, które mogą gdzieś tam przykuć naszą uwagę.
Takiego plebiscytu nie było, takiego plebiscytu na rynku zdecydowanie brakowało i cieszymy się, że możemy odpowiedzieć na te potrzeby ze wsparciem absolutnych ekspertów, przyznać nagrody Vibez Creators Awards.